Najnowsze transfery w Ekstraklasie. Kto trafił tej zimy do najlepszej ligi świata, a kto z Ekstraklasą się pożegnał. Cześć, dzień dobry moi drodzy, czy w zasadzie dobry wieczór, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Ja nazywam się Piotr Rzepecki i zapraszam Was na przegląd najnowszych transferów. Dzisiaj nie spekulujemy, nie mówimy o plotkach, nie mówimy o tym, co może się wydarzyć, tylko omawiamy tematy potwierdzone. Zapraszam Was więc w tę transferową podróż, tak jak kilka dobrych dni temu mówiłem, będę co kilka dni wracał właśnie z takimi odcinkami podsumowującymi to, jak wygląda zima w tym sezonie w Ekstraklasie. Natomiast na samym początku zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do kciuków w górze pod filmem, do subskrypcji kanału. Niech ta nasza piłkarska społeczność rośnie, się rozwija. Jednocześnie też zerkajcie na mój portal trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce kropka p l. No i odsyłam Was oczywiście do wszystkich linków na dole, między innymi też sprawdzajcie grę przeglądarkową Football Team, wszystkie linki na dole pod tym materiałem.
Football Team kropka p l. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
A teraz przejdźmy do tematu głównego odcinka, a więc transfery, a więc przegląd tego, co się wydarzyło w zasadzie w ostatnich dniach, a nawet godzinach, bo nawet kiedy nagrywam ten materiał, no to jestem świeżo po kilku dokonanych transferach, ale przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, kto Ekstraklasę opuścił tej zimy. Jak w tej chwili widzicie, to jest lista nazwisk, a więc gracze, którzy odeszli właśnie tej zimy z Ekstraklasy. Przede wszystkim Jurgen Czelaka, który wreszcie, można powiedzieć, rozstał się z Legią Warszawa. Mówię wreszcie, ponieważ on przez klub stołeczny był wypychany, nie pojechał zresztą z Legią na obóz do Hiszpanii, no i to był taki mocny sygnał, a więc brak tego zawodnika w kadrze na obóz, że z Legią się rozstanie. No i to jest odejście, to jest transfer do Olimpii Lublana, gdzie być może będzie mógł liczyć na więcej szans, no bo tak naprawdę nie widział go w swoim zespole Gonzalo Feio. W zasadzie Albańczyk grał pod koniec rundy, natomiast z przymusu, ponieważ no, trapił Legii kontuzję i w zasadzie musiał na niego stawiać Gonzalo Feio. Drugim zawodnikiem, jego oczywiście tutaj nie ma na liście, ponieważ jeszcze klubu nie zmienił, natomiast cały czas pracuje jego otoczenie nad zmianą pracodawcy, jego oczywiście też nie ma w kadrze Legii na obóz, to jest Marco Burch. Mówi się o tym, że wkrótce dołączy do Radomiaka, ale to jeszcze nie jest pewne, jeszcze nie jest potwierdzone i ogłoszone, więc no, tego nazwiska, tego zawodnika, tego nazwiska nie znalazło się na tej liście. Natomiast teraz patrzymy na kolejnych piłkarzy i przede wszystkim to jest były już zawodnik Jagiellonii Białystok, a więc Aurelien Ngwamba. Dosyć taka, powiedziałbym, przykra historia, pewnie bez większego podłoża sportowego, ponieważ umówmy się szczerze, Ngwamba nie był gwiazdą Jagiellonii, ale był zawodnikiem, który no, cały czas pukał do tego wyjściowego składu. Zresztą nieraz otrzymywał szansę u trenera Adriana Siemieńca od pierwszej minuty, natomiast chodzi o to, przynajmniej takie są kulisy, które tutaj przedstawia przegląd sportowy, że doszło do różnych historii pozaboiskowych. Ten zawodnik miał problemy, powiedziałbym, finansowe, pewne zadłużenia, które też burzyły pewne relacje w szatni. No, czytaliśmy w przeglądzie sportowym chociażby o tym, że zaciągał różne pożyczki, kredyty u swoich kolegów w zespole, a nawet u członków sztabu szkoleniowego, co z kolei spowodowało, że no, był taki, powiedziałbym, problem na linii klub Ngwamba, no i lepiej, albo inaczej, zdrowiej byłoby się rozstać. No i też do takiego wniosku doszli włodarze mistrza Polski. Natomiast jeżeli chodzi o innych zawodników, których już w Ekstraklasie nie ma, to jest przede wszystkim Wacław Sejk czy Bartosz Kopacz. Ten duet odszedł z Zagłębia. Pierwszemu zostało skrócone wypożyczenie, obecnie występuje w Portugalii. No mówmy się szczerze, otrzymywał bardzo dużo szans w zespole trenera Fornalika, a później u trenera Włodarskiego, natomiast no, specjalnie ten bilans strzelecki na kolana nie powalał. Jeżeli chodzi jednak o Kopacza, no to jego w zasadzie w tej kadrze nie było, nie mieli dla niego pomysłu ani trener Fornalik, ani trener Włodarski. Zagrał ostatnio w końcówce rundy trochę tych spotkań, natomiast no, generalnie myślę, że w Termalice będzie mógł liczyć na minuty. Natomiast jeżeli chodzi o kolejnych zawodników, w zasadzie kolejny duet, to jest Rafał Król, a także Krzysztof Kubica, a więc kolejny duet, który odszedł z klubu ekstraklasowego. Rafał Król, czyli taka postać zasłużona, można śmiało powiedzieć, że legenda motorowców, odszedł do klubu z czwartej ligi, w zasadzie do klubu, z którego trafił, do Motoru, a więc do drużyny Stal Kraśnik. Z kolei jeżeli chodzi o Krzysztofa Kubicę, no to jest na pewno potworne rozczarowanie. Ja na przykład no, liczyłem dosyć na niego, pamiętając jego świetne występy w barwach Górnika Zabrze, no i po tym półrocznym pobycie w Motorze Kubica trafia do Termaliki, gdzie dołączy do drużyny trenera Brosza i będzie walczył o awans do Ekstraklasy. Także tutaj widzimy, że duże zmiany w zespole Zagłębia Lubin, czy też w Motorze. No generalnie zbrojenia Motoru trwają, bo zaraz przechodzimy do transferów przychodzących. No i tam też pomówimy sobie o ekipie Beniaminka. Natomiast teraz, tak jak widzicie, właśnie to jest ta lista zawodników, którzy trafili tej zimy do Ekstraklasy. Wcześniej mówiliśmy o odejściach, a w tej chwili bierzemy sobie na tapet transfery przychodzące. Zacznijmy jednak od Puszczy Niepołomice i ten transfer na linii Widzew Puszcza, a więc Antoni Klimek, który już nawet zdążył zadebiutować, co ciekawe, w Puszczy, oczywiście w tym meczu nieoficjalnym. No zresztą miałem okazję oglądać ten jego debiut w konfrontacji z Cracovią, gdzie muszę powiedzieć, no mnie osobiście nie przekonał. Natomiast jak to się mówi, pierwsze koty za płoty i być może ta jego przygoda w Puszczy będzie zdecydowanie lepsza niż ten jego pierwszy mecz z Cracovią. Natomiast no umówmy się szczerze, zawodnik, którego nie widział w swoim zespole Daniel Myśliwiec, no i dobrze się stało, że zmienił barwy klubowe, po prostu potrzebuje minut, potrzebuje ogrania i mam wrażenie, że w zespole Puszczy będzie kimś takim, kim był Lee, który odszedł z tego zespołu. Taka dziesiątka, taki mobilny piłkarz, wirtuoz, który też da trochę takiej, powiedziałbym, kreacji zespole Żubrów. Natomiast jeżeli chodzi o innych zawodników, bo tutaj już Klimka mamy omówione, omówionego, patrzymy teraz na następne nazwiska, to jest przede wszystkim no, bohater tego być może transferu zimy w Ekstraklasie, jeden z najciekawszych transferów wewnątrz Ekstraklasy, czyli Leonardo Rocha, nowy gracz Rakowa Częstochowa, można powiedzieć, że Raków tutaj rozbił bank, ściągając tego zawodnika, siedemset tysięcy euro wydane i kontrakt aż do czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego. No transfer, o którym też mówiłem sporo nawet na kanale, ostatnio też powiedziałem dużo przy okazji takiego osobnego, kompleksowego odcinka poświęconego Rakowowi, więc też specjalnie chcę się powtarzać, więc proponuję, żebyśmy zaglądnęli do Mielca i piłkarz Stali Mielec, to jest gracz młodzieżowy, reprezentant Finlandii, a więc Pyry Hanola, który właśnie zasilił ekipę Stali Mielec. Natomiast teraz warto powiedzieć o Konradzie Gruszkowskim, którego z pewnością kibice Wisły Kraków doskonale znają, pamiętają. Występował ostatnio w Dunajskiej Stredzie i to też nie jest tak, że on tam nie grał, że był gdzieś zakopany, bo rzeczywiście występował dosyć regularnie w końcówce rundy, natomiast no, tęskno było widocznie za Polską, za Ekstraklasą. Zresztą sam Gruszkowski w rozmowie z Gieksą T V o tym powiedział, że bardzo chciał wrócić do Polski, nadarzyła się okazja, no i ściągnął go właśnie G K S Katowice. W zespole Gieksy były gracz Białej Gwiazdy będzie rywalizował na wahadłach z Czerwińskim czy też z Wasilewskim. No i zobaczymy, jak będą wyglądało jego notowanie, jeżeli chodzi o walkę o skład w drużynie trenera Rafała Góraka. No generalnie Gieksa może się podobać, ja w ogóle jestem fanem Beniaminków z tego sezonu, no być może Lechii trochę mniej, patrząc na różne takie, powiedziałbym, burze licencyjno-organizacyjne, no i też ta forma sportowa daleko od ideału, ale Motor czy Gieksa to są ekipy, które gwarantują jakość, no i też te mecze zawsze są widowiskowe, albo prawie zawsze. Natomiast teraz patrzymy na kolejne nazwisko, na kolejnego zawodnika i to jest, tak jak zresztą w tej chwili widzicie, Gaspe Trantik, a więc nowy piłkarz Motoru Lublin, nowy bramkarz ekipy Motoru. No i zobaczymy też, jak będzie swoją drogą wyglądała ta rywalizacja na linii właśnie Trantik Kacper Rosa. No doskonale też wiemy, że Iwan Brkic ma kontuzję i najprawdopodobniej nie zagra do końca sezonu. Stąd też Motor no, ściąga nowego bramkarza, by też ta rywalizacja w bramce była. No i zobaczymy, jak też to poskutkuje na Kacpera Rosę, który miał rewelacyjną końcówkę rundy. Natomiast zatrzymując się trochę w Lublinie, warto powiedzieć też o Bricht Ede. To jest nowy gracz Motoru, który trafia z rezerw Zagłębia. No i zobaczymy też, czy będzie otrzymał w ogóle szansę od trenera Mateusza Stolarskiego. No i puentując sobie tę dyskusję na temat nowych piłkarzy w Ekstraklasie, to jest Bartłomiej Barański, czyli nowy gracz Kolejorza. On tutaj trafia właśnie do Lecha z zespołu Ruchu Chorzów. Ja im też mówiłem sporo przy okazji takiego odcinka, kogo trzeba obserwować, kogo warto śledzić z tych niższych klas rozgrywkowych, a jednocześnie też mówiłem o nim przy okazji odcinka z plotkami transferowymi, ponieważ był Barański łączony z Widzewem, z Górnikiem, mówię się też o Motorze, ale finalnie wybrał Lecha. No i w ogóle podejrzewam, oczywiście nie znam kulisów, natomiast podejrzewam, że Lech przechwycił temat, że Barański rozmawiał z kilkoma klubami, natomiast no tutaj Kolejorz zwęszył szansę i przechwycił tego zawodnika. Natomiast to też to jest taki, powiedziałbym, rozsądny deal, ponieważ Barański nie dołącza do Lecha teraz, tylko jeszcze pół roku spędzi w pierwszoligowym ruchu, pomagając niebieskim w walce o ekstraklasę. Muszę jednak powiedzieć, że trochę ta narracja, taka dyskusja w sieci mnie martwi, ponieważ widziałem sporo pod tym takim oficjalnym postem Ruchu Chorzów takie duże głosy, w, powiedziałbym, wątpliwości, nawet wkurzenia, kibiców ruchu Chorzów, którzy niespecjalnie są zgodni co do tego, że Barański powinien jeszcze zostać w ruchu na pół roku, że powinien zostać dłużej, że powinien w ogóle nie odchodzić z tego zespołu i powinien walczyć o najwyższe cele z niebieskimi. No słuchajcie, no piłka nożna to jest biznes, a zresztą mówi się też, że kiedy Lech albo Legia dzwoni, proponuje i chce kogoś zakontraktować, no to raczej takiej ofert się nie odrzuca. No Barański to też jest młody zawodnik, ledwo osiemnastoletni i wydaje mi się, że też musi kalkulować, no i chciał skorzystać z tej okazji. No zobaczymy też, jak jego kariera będzie się toczyć, czy w ogóle w Lechu będzie trzymał szansę, no ale to jest oczywiście melodia przyszłości. Natomiast teraz popatrzmy też na ostatnie nazwisko na tej liście, czyli to jest nowy napastnik Radomiaka Radom, piłkarz, który być może zastąpi Leonardo Rocha, chociaż to jest bardzo trudne i no myślę, że chyba nie, nie, niemożliwe, natomiast kto wie, być może ten zawodnik będzie takim piłkarzem, natomiast konkretnie to jest Pedro Enrique Perotti, gracz, który ma też ciekawe warunki fizyczne, natomiast no zobaczymy, jak sobie poradzi właśnie były napastnik Chapecoense. Kontrakt krótki, natomiast no jeżeli się tutaj obroni umiejętnościami, no to będzie w zespole zielonych z pewnością grał w kolejnych latach. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o transfery przychodzące i odchodzące, aktualizacja na dzień trzynastego stycznia, natomiast no też będę zapartym tchem śledził te kolejne ruchy transferowe właśnie w polskiej Ekstraklasie. Tak to wyglądało, ruchy in, ruchy out. Dajcie znać, na który transfer jeszcze czekacie. Oczywiście mnóstwo się mówi na temat różnych, przeróżnych ruchów transferowych, no między innymi dopinane są te przenosiny chociażby Marco Burcha z Legii do Radomiaka, więc oczywiście kiedy ten transfer się zmaterializuje, też pewnie nagram osobny materiał omawiając na przykład ruchy wojskowych albo też zielonych, ponieważ jeżeli chodzi o Radomiak, to też bardzo dużo się dzieje. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki, wielkie dzięki za dzisiaj. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do kciuków w górze pod filmem. Pozdrawiam i do zobaczenia.